Witajcie, drodzy widzowie. Choć Karol Nawrocki wygrał wybory prezydenckie i Prawo i Sprawiedliwość ogłasza sukces, w kuluarach o dziwo pojawiają się oznaki pewnego niepokoju. Jarosław Kaczyński, choć jest jednym z najbardziej doświadczonych polskich polityków, ma rzekomo przeczuwać coś, czego raczej nie odważy się powiedzieć publicznie, że ten triumf to może być ostatni dzwonek przed klęską. I to nawet nie dlatego, że po stronie rządzących dzieje się pewna konsolidacja i wewnętrzne porządki, które przy odpowiedniej determinacji Donalda Tuska mogą mu pomóc utrzymać władzę. Jednak jest coś jeszcze. Jarosław Kaczyński jest przede wszystkim zaniepokojony wzrostem siły Konfederacji. Z przecieków wynika, że prezes PiSu z satysfakcją obserwuje chaos po stronie koalicji. Spotkanie Szymona Hołowni z samym Kaczyńskim pod osłoną nocy było, jak mówią niektórzy politycy, politycznym upadkiem lidera Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Ale to wciąż nie jest główny rywal Prawa i Sprawiedliwości. Ta partia, jeśli w ogóle przetrwa do wyborów, nie zabierze im zbyt wielu głosów. A Konfederacja już jak najbardziej. Poza elektoratem czysto antysystemowym, to właśnie wśród wyborców PiS będzie zbierać głosy. Przez to wewnętrznie w partii rośnie niepokój. Szczególnie wśród polityków, którzy niekoniecznie są gwiazdami formacji i nie dostaną miejsc na listach, które na pewno będą biorące. Z jednej strony jest więc rosnąca Konfederacja, która odbiera twardy elektorat, z drugiej prezydent-elekt Karol Nawrocki, który może okazać się bardziej niezależny niż ktokolwiek się spodziewał. Dlatego być może przypuszczenia, że kampania wyborcza przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, a może i wcześniej, właśnie się zaczęła. Choć przyspieszone wybory to pewne ryzyko, tak koalicja rządząca nigdy nie była tak słaba, jak jest obecnie. I być może o to chodzi Jarosławowi Kaczyńskiemu, by uderzyć, gdy przeciwnik nie jest na to gotowy. A choć temat migracji jest od dawna jednym z głównych haseł Konfederacji, to właśnie PiS najbardziej zaangażował się w kreowanie zagrożenia na granicy zachodniej. To może bardzo zaszkodzić rządowi. Jest jednak pewna nadzieja dla wyborców, którzy nie chcą powrotu PiS do władzy. Donald Tusk, choć po przegranej okazał lekką słabość, później wrócił już do nieco lepszej formy politycznej i zaczął znów grać bardziej strategicznie. Z chaosu po stronie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt wyszedł zwycięsko. Niczym dobry ojciec wybaczył Szymonowi Hołowni, jednak dał mu lekcję na przyszłość. Premier w końcu w mediach społecznościowych, o czym mówiliśmy w jednym z ostatnich odcinków naszego politycznego słuchowiska, pisał o sytuacji z marszałkiem rotacyjnym. Ostatecznie jednak przyjął jego tłumaczenia. Jednak nie ma wątpliwości, że ugrał co nieco na tej rekonstrukcji rządu. Za chwilę do niej przejdziemy bardziej szczegółowo. Premier jednak na pewno zyskał nad Hołownią przewagę, ale dostał do ręki też potężny oręż, by rozebrać jego partię.
Część posłów już myśli o przejściu do K O, inni rozważają lewicę. P S L również wchodzi w grę. A pierwsza posłanka, Izabela Bodnar, już opuściła szeregi Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dlatego pojawiające się plotki, że sytuacja w samej partii Szymona Hołowni jest nieciekawa, wydają się coraz bardziej prawdziwe. Według innych to właśnie on ma opóźniać ogłoszenie wyników rekonstrukcji, by zyskać czas na zapanowanie nad politykami, którzy mogą być zawiedzeni potencjalną utratą stanowisk. A to znaczy, że Donald Tusk wykorzystał słabość marszałka, by ugrać coś na swoją korzyść. W końcu teraz, gdy Hołownia jest najsłabszy, będzie musiał zrobić wszystko, by zapewnić sobie jakąkolwiek przyszłość w polityce. Jarosław Kaczyński nie bez powodu odpalił polityczną bombę w postaci projektu Granica. To ruch obliczony na rozhuśtanie emocji. Ale to także dowód strachu przed realną zmianą nastrojów społecznych, przed wzrostem Konfederacji i przede wszystkim przed powrotem Donalda Tuska w roli lidera nie tylko rządu, ale całej opozycji do PiSu. A z każdym kolejnym dniem, gdy lider Koalicji Obywatelskiej rządzi, daje mu większe szanse na odbudowę własnej pozycji i pokrzyżowanie planów PiS na powrót do władzy. Wygrał Nawrocki? Tak. Ale Kaczyński dobrze wie, że to za mało, by wygrać wybory parlamentarne. Bo dzisiaj, paradoksalnie, jego największym problemem nie jest Donald Tusk. Jest nim czas. Pojawia się też argument, że prezydent i premier z jednej partii to zagrożenie. A na tym można budować poparcie. I skorzystać może na tym nie tylko Donald Tusk, ale również Konfederacja. A oddanie im choćby części władzy, według wszelkiej dostępnej wiedzy, byłoby dla Jarosława Kaczyńskiego niezwykle trudne. To może wykorzystać Donald Tusk, by zacząć rozgrywać obie partie opozycyjne przeciwko sobie. Wzrost Konfederacji w końcu może demobilizować wyborców PiS, a wtedy wiele może się wydarzyć. P S L również wydaje się obecnie pozycjonować, by pozyskiwać bardziej prawicowy elektorat, co również może skomplikować życie Jarosława Kaczyńskiego. Donald Tusk jako doświadczony polityk wie, że teraz gra toczy się o wszystko. Wygrał kilka politycznych potyczek, ale wojna o utrzymanie rządu dopiero się rozpoczyna. I choć oficjalnie mówi o spokoju, rekonstrukcja rządu zaplanowana na dwudziestego drugiego lipca musi dać mocny sygnał wyborcom. Premier wie, że to może zadecydować o losach tej kadencji. Niestety nie będzie łatwo, bo sama data już wzbudza złe skojarzenia. dwudziestego drugiego lipca, czyli dzień ustanowienia P R L. Ale nie tylko symbolika jest pechowa. To będzie dzień, w którym Tusk musi pokazać, kto naprawdę trzyma władzę i właśnie wiele wskazuje na to, że tak właśnie się stanie.
Jak wspominaliśmy już w tym filmie, lista nazwisk, które mają polecieć, wywołała panikę u Szymona Hołowni, ale podobno Włodzimierz Czarzasty z Lewicy jest również w nie najlepszym nastroju. Być może właśnie stąd te nasilone ataki polityków jego partii na osłabionego marszałka Sejmu. W końcu Tomasz Trela i wicepremier Krzysztof Gawkowski w mediach nie oszczędzali koalicjanta po spotkaniu z Kaczyńskim. Z informacji zbliżonych do kancelarii premiera wynika, że na celowniku są jednak też Adam Bodnar i Tomasz Siemoniak, obaj oskarżani o chaos i brak kontroli nad resortami. Zwłaszcza Bodnar, będący protegowanym lewicowych środowisk bliższych partii Razem, ma coraz mniejsze poparcie wśród partyjnego zaplecza. Te wszystkie elementy jednak nie sprawiają, że Donald Tusk i jego sojusznicy muszą stracić wszystko. Choć są w trudniejszej sytuacji niż ktokolwiek się spodziewał, na horyzoncie wciąż jest światełko w tunelu. Polityczny konflikt między Donaldem Tuskiem a Jarosławem Kaczyńskim trwa od ponad dwóch dekad i właśnie teraz być może wkracza w decydującą fazę. To nie tylko spór dwóch wizji Polski, to starcie dwóch instynktów, kontroli Kaczyńskiego i kontrnarracji Tuska, a każdy ich ruch może mieć poważne konsekwencje. Jarosław Kaczyński konsekwentnie kreuje Donalda Tuska jako agenta zagranicy, polityka oderwanego od narodu, a ostatnio nawet winnego rozmontowywania państwa. Tymczasem sam nie wychodzi już do ludzi, nie bierze odpowiedzialności za żadne realne działania, ale z tylnego siedzenia odpala kryzysy, prowokacje i fronty emocjonalne. Od granicy, przez migrację, po rozłam w koalicji. Popełnia jednak błędy. O ironio, przy wszystkich oskarżeniach Jarosława Kaczyńskiego i PiS o bycie niemieckim agentem wobec Donalda Tuska, w ostatnim czasie to nie kto inny jak poseł PiS machał niemiecką flagą w Sejmie. Takich wpadek może być więcej i właśnie w tym miejscu Donald Tusk może i musi wykazać się przewagą. Przede wszystkim nie może wchodzić w grę Kaczyńskiego. Musi zostawić emocje i pokazać sprawczość. Rekonstrukcją rządu, popartą konkretnymi decyzjami w sprawie bezpieczeństwa i przejrzystością w innych sferach państwa, takich jak choćby media publiczne. Gdy PiS krzyczy, Tusk musi działać. Gdy PiS prowokuje, Tusk musi wyprzedzać te ruchy. Co ważniejsze, Tusk może wykorzystać zmieniającą się pozycję Kaczyńskiego w obozie prawicy. Coraz wyraźniej widać, że Konfederacja i środowisko Konfederacji Korony Polskiej zaczynają podgryzać PiS od prawej strony, a wewnętrzne obawy co do lojalności prezydenta Nawrockiego nie są wyssane z palca. To znak, że Kaczyński nie tylko walczy z Tuskiem, ale może też tracić kontrolę nad własnym obozem. Tusk powinien ten proces nie tylko obserwować, ale go katalizować, chociażby pokazując wyborcom PiS, że może zagwarantować stabilność, której oni już u siebie nie widzą. Największym atutem Tuska jest jednak doświadczenie. Wie, że nie wygra tej wojny tweetem ani konferencją prasową.
Może ją wygrać tylko wtedy, gdy stworzy wrażenie nieodwracalności, że jego rząd nie tylko przetrwa, ale dokończy kadencję, rozliczy nadużycia, utrzyma spokój społeczny i zapewni ludziom względne bezpieczeństwo. Wówczas Jarosław Kaczyński przestanie być realnym przeciwnikiem, stanie się przeszłością. Dziękujemy za wysłuchanie tego materiału do końca. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Zachęcamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!